Hej, witajcie. Dzisiaj wam pokażę, e, jak zrobić takie coś, jak e, gracz wchodzi na serwer, zapisuje go do takiej zmiennej e, liczba wejść i przy każdym wejściu takiego gracza, jakiego przy każdy gracz wejdzie na serwer i pisze, ile graczy już wszedło na ten serwer. I też ile już się pierwszy raz zarejestrowało. Więc zaczynamy pisać. Pierwsze, co musimy zrobić, tutaj odstęp jakiś, jak będziecie mieli tutaj coś napisane, i variables dwukropek e, tab e, li, liczba wejść zero. Musi się równać zero najpierw. Tak to będzie nam błąd wywalać chyba, nie? I teraz mm, piszemy on first. A, jeszcze jedno. Musi być jeszcze liczba pierwsza, czyli to będzie oznaczało, że pierwsze wejście, nie? Też musi być zero. I on first join, czyli pierwszy raz wchodzi. No i zrobimy sobie jeszcze zamianę wiadomości, że, że jak wchodzi, to zamiast było join the game, to zrobimy normalnie. Set join message to nie, na przykład nie, plusik niech będzie player. Nie, to już do was to zależy jak tam sobie zrobić. No i piszemy add player, a nie, a nie, player nie może być. Add jeden to o, liczba pierwsza. Nie może być tu błędu, musi być tak napisane, jak tutaj macie. No i broadcast gracz player po raz pierwszy wszedł, no, weszło na serwer. Dobra. I teraz on join add jeden to e, liczba liczba wejść set join message to takie coś tutaj sobie zrobimy to samo. Nie? No i teraz broadcast jeszcze sobie zrobimy, żeby, o nie, jeszcze raz tak zrobię, to nie wiem. No, serio? Dobra. Cyk, cyk. Wszedł. A nie, to już bez sensu, bo wszedł już tutaj piszę, nie? I możemy jeszcze zrobić wyjście.
Mhm. I teraz on quit, czyli on wychodzi, a D jeden to wyjście. Jehe. Aha, aha. Zapomniałem jeszcze o jeden. A, zaraz wam powiem co chodzi. Set, quit. No tak, pięknie. Co ja robię? Z samego rana już błędy. It, message, to siedem, dziewięć, minus player, tak. Tak. Y, y, teraz powinno mu wyświetlać send. Mm, nasz serwer był już odwiedzony i tutaj piszemy, ile razy był odwiedzony, czyli chodzi o to liczba wejść. A piszemy takie najpierw e, procent, ten klamra, liczba wejść i jeszcze raz klamra, czyli będzie pobierał po prostu, ile w tym jest e, numerków. Liczba wejść e, razy. Send, jeszcze co, czy ten serwer, nie inaczej. Z tego serwera wychodzono, <laughs> to będzie niemiłe, pewnie będzie bardzo dużo, nie no, li, dobra, nieważne. Wyjście. Życzę wam bardzo dużo graczy, żeby było jak najmniej wyjścia. I teraz send jeszcze, co tam trzeba? Ten serwer, na ten serwer, na ten serwer zarejestruj, o nie umiem tego się, tego nigdy nie umiem napisać, nie wiem dlaczego. Liczba pierwsza razy. Dobrze. Jeszcze raz, tutaj damy to, copy. Yy, tutaj to samo trzeba dać, nie? Nie będziemy tego pisać. Jeszcze z moimi błędami, tak. Dobra. I teraz powinno wszystko pięknie działać. Tutaj jest. No to... No to widzimy się, jak odpalę Minecrafta, on mi się troszkę odpala. Jeszcze wznowię <clears throat> a, nagrywanie, bo popełniłem błąd, bo zamiast tutaj było takie coś i musicie to zamienić na takie coś, bo będzie błąd. Napisujemy konsola skrlat liczba wejść i jeszcze jeden błąd, liczba pierwsza razy ten sam, czyli tam, gdzie kopiowaliśmy. Ach, moja głowa zapomniała. Przepraszam, a gdzie to jest?
Tutaj, gdzieś tutaj musi to, o, tutaj. No więc tutaj też musicie to zamienić, bo będzie błąd. I teraz S K reload, liczba wejść. I sukcesywnie, czyli poprawnie załadowano. No i widzimy się, jak Minecraft odpalę. Tak, tego Skylonga. Ja już jestem. Minecraft mi się odpalił. Teraz czekamy chwilę. Mam małe lagi, bo nie mam jeszcze tego o, karty graficznej. Mam zintegrowaną i się spaliła nowa. Znaczy nowa, tamta stara, nie? Tutaj o, nasz localhost. I wchodzimy none. Mhm. Dlaczego? O, zero razy to działa. Gdzie to pisze none? Z tego serwera wychodzono. Coś źle napisałem. Zaraz ogarnę to, co ja źle napisałem. Szybciutko. Proszę bardzo, mój błąd. Eee, tu pisało wyjście. Aha, wyjście, no tak. Wyjście musi być, okej. Mam nadzieję, że tam nic źle nie napisałem znowu. S K reload. No, zaraz muszę iść. Eee, liczba wejść. Spróbuję jeszcze wam to wrzucić o tej godzinie. I jeszcze raz wchodzę. Pyk. No, no, znowu. Mhm. Czyli znowu błąd jest. No, szybko, komputer. Nie ma czasu. Brawo, brawo. Co ja znowu zrobił? Chyba widzieliście, co źle zrobiłem. No, nie szkoda gadać. Szybciutko, jest. Wychodzono dwa razy. Pięknie. E, na ten serwer zarejestrowano się dwa razy. Zero razy, przepraszam. A. Mm, pluginy jakieś fajne są? Tak. Moje. Ha. Dobra. Więc e, zapraszam, zapraszam was na następny odcinek. Jeszcze dzisiaj spróbuję nowy wrzucić. E, no to do zobaczenia.